Siemaneczko, dzisiaj będziemy oglądać film Top 10 legendarnych buildów wszechczasów z kanału dslily i są to legendarne buildy z Path of Exile 1, które tak naprawdę podsumowują tą długą historię, parunasto już letnią jedynki. Może też dadzą nam trochę taki kierunek, jakie buildy mogą się w przyszłości pojawić w dwójce, albo za jakimi buildami tak naprawdę będziemy tęsknić.
As a sort of farewell video to PoE 1, even though it's still going to be updated, so it's not really a farewell, I put together this list of top 10 legendary PoE 1 builds. There have been countless iconic builds throughout PoE 1's history, so if there is more interest in this, I will make more episodes of this leading up to PoE 2.
10 legendarnych buildów z historii.
Comment below what you think is the most legendary build throughout the years. Coming in at number 1,
To tylko powiem, jaki jest mój ulubiony build w historii PoE. I jest to dosyć prosty build. Jest to cyklon z czasów Legionu. Uwaga. <laughs> Ale to już wiadomo, to już jest Headhunterem i tak dalej. To nie do końca uczciwe. No, endgame'ową postacią mogłeś poszaleć, jeśli chodzi o Area of Effect. <laughs> To zapadło mi w pamięć bardzo mocno. To, że tak to wyglądało, było związane z tym, że był totalnie inny sposób skalowania AOE na cyklonie. Tak więc dążyłeś do czegoś takiego.
we got Worm Blaster. Worm Blaster first came to prominence on March 16th, 2016, when or also known as C9Q9MD, uploaded Worm Blaster the first.
Blaster robaków.
Worm Blaster is not just one build, but an entire group of builds that are based around the Writhing Jar Flask, which shoots out worms every time you use it. You then kill these worms to trigger a bunch of effects. It can either be something as simple as an explosion that occurs after killing them, such as Herald of Ice or Herald of Ash, or as
Nigdy nie miałem okazji zagrać Worm Blasterem, ale właśnie ciekawy koncept, nie? Że korzystasz z flaszki, którą tak naprawdę obecnie korzystają z nich przede wszystkim po prostu slayerzy, ze względu na overleech, ewentualnie tricksterzy, żeby no właśnie aktywować swoje liczowanie w trakcie boss fightu, gdzie w trakcie większości boss fightów nie masz mobów, które możesz cały czas atakować, a chcesz utrzymać leech w trakcie niektórych faz, a w czasach tamtych miałeś koncept buildu opierający się na graniu paru takich flaszek, spawnowałeś cały czas na bieżąco robale i zabijałeś je i triggerowałeś efekty on kill.
complex as triggering spells in a certain order to deal massive damage, such as the Dark Pact version of this build. It uses Asenath's Chant to spawn skeletons whenever you attack with a bow.
Then you use the Mother's Embrace belt to have your minions use your flasks when summoned, which you would equip 5 worm flasks to cause a ton of worms to spawn off your skeletons.
No, fajnie to wygląda, nie?
Then when you killed them with your bow attack, Null's Inclination would trigger socket and minion spells on kill to hit the skeletons with Dark Pact, but you could also socket more than one Dark Pact in your bow, so you would have 2, I think was the optimal amount, and then you would trigger both of them with 4 damage links for just insane amounts of damage.
Przez lata zdobyliśmy ogromny power creep, nie? Obecnie, no jesteś w stanie z łatwością zdobyć ten damage, ale wtedy, no jeszcze powiedzmy 7 lat temu, no takie
For just...
zblastowanie Guardiana, no wymagało trochę większych inwestycji.
And then on top of this, you would also pretty much heal your entire HP pool every time you attacked, because you also got sources of percent HP restored on kill, and you're constantly killing dozens of worms, leading to thousands of HP per second.
Zazwyczaj.
Now, Worm Blaster just existed for a long time, constantly evading nerfs, changes, and it's still alive. There's even builds today that still work, even though they're all wildly different from another, using different mechanics, but at the core they still revolve around the Writhing Jar Flask. Number 2, Vaal Spark.
Wiecie, co mi się podoba w tych starych filmach? Że bardzo widać upgrade wizualny PoE 1. Patrzcie, jak na przykład wyglądało PoE dawno, dawno temu. No jest spora różnica względem tego, jak PoE 1 wygląda obecnie. I to nie była zmiana tak naprawdę, wiecie, z patcha na patch, tylko oni z roku na rok robili te upgrade'y wizualne.
Vaal Spark has existed for a long, long time, since 1.1, before most people even played the game.
Cześć, Bolid.
But it wouldn't become a legendary build really until 2.0, the Awakening expansion, which was Warband slash Tempest League. In this expansion, 2 jewels were added, which made Vaal skills crazy OP, but Spark was probably the biggest of all, with constantly clearing the entire screen with a ton of sparks everywhere. And this is not nearly as common as it is now, so back then it was really crazy. The 2 jewels that were added are Sacrificial Harvest, which gives a chance to gain an additional Vaal Soul on kill, and Chill of Corruption, which also gains chance to gain an additional Vaal Soul per enemy shattered.
Czekaj, jakie jewelki pokazała? Okej, czyli dużo szybsze zdobywanie Vaal Souli.
With these two stacked together, you got a ton of Vaal Skulls, so you could just constantly spam Spark and clear maps in under
To tutaj warto zauważyć, że Vaal Spark jako build legendarny, który tutaj featuruje Lily, jest buildem granym regularnie. Czyli elegancko.
a minute. I believe this was mainly played as an Inquisitor, but I'm sure there were other variants as well.
Also, shout out to Vaal Fireball, which was also another viable skill, which did effectively the same thing, but I think was less popular. And now a word from our sponsor of this video, boot.dev.
Co?
Hey kid, come here.
Sponsor?
You want to set yourself up for the future with a great job, great pay.
Tak, chciałbym. Zajebistą robotę.
Boot.dev is what you need to learn to code by turning it into an interactive RPG game.
Ej, to jest nie pierwszy raz, gdy widzę reklamę tego boot.deva w PoE.
This way you'll never get bored and gives you to write a ton of code.
To jest ciekawe, że oni targetują streamerów PoE.
Truly the best way to learn, because you just got to jump right in. Now let me show you the guns.
Widziałem te reklamy już u Alkaisera, u Lili, u Jungrana, co mnie nie dziwi.
We got XP, levels, achievements, quests, a boot.dev Discord community server that is active and there to help whenever you get stuck.
Może zakładają, że gracze PoE są jacyś mądrzy, mogą średnio być zainteresowani potencjalnie takimi wyzwaniami intelektualnymi, jak programowanie.
Along with coming in at number 3 is double dipping poison builds. Now this is also not just one build. It was used by many, primarily dot builds like poison.
Double Dipperzy.
The main one I remember is Poison Blade Vortex. As far as I know, double dipping builds existed all the way up to 3.0, which was Harbinger League. And that is when they changed the damage calculations for dot builds, which no longer let it double dip. So the double dipping with poison was essentially just getting way more damage than it should have by abusing, well, maybe not the way that it should have. It was the way it was calculated. It was just really OP. So it worked something like this. Increased damage mods would apply to the initial hit, right? And then the poison damage would be calculated based on the hit damage the initial hit did. And then the poison damage would then also get scaled from the original increased damage mod, therefore double dipping on the original increased damage, giving you just a ton of damage. Coming in at number 4, Aura Stack
Właśnie kiedyś w trakcie tej ery, że wszyscy double dipowali te poisony, to ja albo nie grałem, bo ja bardzo dużo się nasłuchałem o double dipowaniu poisonów, ale nigdy tego nie grałem. Ale tak, były jakieś spieprzone kalkulacje, natomiast w ogóle ona tutaj to showcase'owała na poisonowej wersji Blade Vortexa chyba, który w ogóle jest super fajnym buildzikiem.
would apply to the initial hit.
Ale mam wrażenie, że Blade Vortex swoje czasy świetności miał przed publikacją skilla, który się w ogóle nazywał Winter Orb, który działał bardzo podobnie, ale był lepszy po prostu. Dobra, lecimy dalej. Aura Stacker, o Jezu, Aura Stacker w Delirium to w ogóle była masakra. To jest też taki śmieszny build, który próbowali co ligę zabijać, ale on zawsze powracał.
Coming in at number 4, Aura Stacker. This was the result of Cluster Jewels being added in 3.10 or Delirium League. Now, Aura bots and other various aura builds like Snapshotting were always around, of course, but this was a different beast. You got 90% all res, a bunch of energy shield, a bunch of damage, cast speed, pretty much every stat in the game at a time when this is much harder to achieve than it is now. This could be played on several ascendancies, but the main three were Guardian, Ascendant, and Champion.
The build revolved around voices, cluster jewels, and then socketing as many medium clusters with Purposeful Harbinger and Heraldry as you could to get a ton more aura effect and reduce
No właśnie, patrzcie, co tu się działo. Rezerwujemy manę, żeby aktywować heraldy, aury, takie efekty typu Frost Armor w PoE, nie? Ale jeszcze jakiś czas temu, jeszcze tam, nie wiem, parę lat temu, statystyka odpowiedzialna za to, że możesz rezerwować więcej, działała inaczej. Skalowało się to tak na dobrą sprawę tak, że jakby przy dużej inwestycji w to było dużo potężniejsze niż obecnie i mogłeś grać popieprzoną ilość aur i heraldów. I jeszcze właśnie miałeś pre-nerf Purposeful Harbinger, czyli właśnie to, że grałeś wszystkie możliwe heraldy, które swoją drogą miały zbufowane efekty, a twoje wszystkie pozostałe aury miały buffa w zależności od ilości heraldów, które grałeś. Aż o 10%. A ty grałeś parę tych Purposeful Harbingerów, w dodatku grałeś wszystkie heraldy naraz, jakie istniały w grze, więc miałeś paręnaście aur, a każda z nich była paręset procent silniejsza niż zwykle. Byłeś mega naspidowany. Miałeś wszystkie resy po 90, miałeś mega damage, miałeś mega regen, wszystko miałeś. Taki po prostu allrounder który mogłeś wcisnąć wszystko, nie?
mana reservation. The build used Prism Guardian for even more mana reservation efficiency, Nebulous to scale a ton of damage with your huge amount of resistance, Low Life with Shavs and Presence of Chayula to reserve even more auras with your HP, and then potentially you would even get more auras on your jewelry to save gem slot space. This all added up to be by far the best build at the time. You were your own aura bot and you had actual damage. You didn't
No właśnie, to jest piękne, gdy możesz być swoim własnym aurobotem.
need to be in a party, and you just annihilated everything. Number 5. I think Ward Loop is a perfect example of what people think of when they think of crazy PoE builds. A bunch of crazy interactions coming together to just have an absolute nuclear bomb screen
Powiem tak, dla niektórych, którzy nie są tak mocno zaznajomieni z PoE, jak widzą coś takiego, to muszą się po prostu łapać za głowę, mówiąc, co to jest. Bo faktycznie Ward Loop jest chyba takim jednym z najbardziej zawiłych buildów mechanicznych w PoE, ale jednocześnie najprostszych gameplayowo. Bo build polega na tym, że cały czas w kółko przyzywasz co tick serwera szkielety, one od razu giną, a w momencie, gdy giną, dostajesz hity, ale nulifikujesz te hity, jednocześnie je dostajesz, ale nie zabierają ci HP i w momencie, gdy to się dzieje, rzucasz spell. Więc co tick serwera dzieje się cały ten cykl.
i twoja postać spamuje skillami.
mess of a build. It uses Heartbound Loop, which deals physical damage to you on minion death. This damage is then used to make a loop with cast when damage taken to cast a bunch of spells. The loop is made by constantly spawning a bunch of skeletons.
Czajcie? I od razu mogę powiedzieć, właśnie najlepsze w tym World Loopie jest to, że on nie jest przypisany do jakiejś jednej umiejętności, nie? Tak na dobrą sprawę zrobisz World Loopera pod zdecydowaną większość spelków w grze, dasz radę.
Damage to you, causing more entire level cast damage setups to trigger.
Bardzo dobrze.
To not die to the tons of damage you're taking from this loop is where Ward comes in. Use the Olroth's
Powiem tak, nigdy nie miałem okazji zagrać World Looperem z prostego powodu, że ten build się totalnie nie nadaje na hardcora niestety. Jest buildem, który nie działa na hardcorze, bo jesteś w stanie zginąć od pierdoły. Tak naprawdę jesteś w stanie bardzo łatwo przez jakąś pomyłkę, że coś, jedną rzecz zmienisz i zmiskalkulujesz i samemu twoja postać sama się zabija.
Resolve Flask to make Ward not break and the Traitor Timeless Jewel Keystone to give it 100% uptime. Then you also use Damage Recouped as Life to regen life. Then there is
Albo nawet nie musisz popełniać błędu. Są takie rare moby z rzadkim jakby modem, który wyłącza ci działanie aktywnych flaszek i gdy tylko wyłączy ci flaszki, to giniesz.
some cooldown breakpoints I'm not going to get into. All of that to just have your screen covered by a bajillion skills at once. Number 6, Tornado Shot. Surviving many nerfs, and even now is still decent with a large investment after it just received a huge nerf last league.
Tornado Shot.
Tornado Shot is definitely a fan favorite with basically infinite scaling possibility, full screen clear, so many projectiles, and eventually you delete the bosses with all your projectiles
Powiem wam tak, jeszcze w zeszłej lidze albo dwie ligi temu Tornado Shotem można było śmiało startować według mnie i sobie świetnie radził. Ale obecnie to jest raczej build dla najbogatszych. Powiem wam, że jest, no jak ktoś nie grał nigdy Tornado Shotem, to to jest build o tak naprawdę chyba największym coverage'u, największym pokryciu ekranu. Bo zabijasz dwa ekrany do przodu i dwa ekrany do tyłu, bo te strzały tak jakby rozpieprzają się. Powiem, że jak ktoś lubi grać łucznikiem i nigdy nie zgrał Tornado Shotem, to to jest prawdopodobnie mój ulubiony build ever. Polecam.
and enough investment. There have been many different flavors of the build throughout the years, like Omni and a few others.
Tak, to wody.
Definitely deserves to be on this list. The most common ascendancy for Tornado Shot has been Deadeye. However, there have been a few other infamous Tornado Shot builds like Firegrass's Occultist Poison Tornado Shot. If you don't know about that, long story short is the build ended up being way worse than it was portrayed as, and ended up ruining the league start of many players who picked that build, including Firegrass himself, who stopped his stream after getting farmed by bosses. Coming in at number 7, Ellie Buzzsaw.
Why did builds have cooler names back in the day? We should start calling builds by new names instead of just going like Skill Ascendancy again.
Okej, tym nigdy nie grałem.
We can call things like Bleed EQ, Menstrual Blast instead. Ele Buzzsaw was basically just Spectral Throw with elemental damage, popularized by Mathel's build guide.
Gameplay Soraki, no.
It was also just an unascended shadow. This build was before Ascendancies. You got a jeweled foil with elemental damage rolls, some elemental damage auras, and that's about it.
Czajcie, dawno temu, jeszcze przed ascendancjami, czyli przed 2.4.
Way simpler than Build Bar today. I've also heard somewhere, I'm not sure if GGG themselves stated it somewhere, or if it was just an estimate, or I'm insane and making things up, but I've heard from Mathel's guide on the build, they generated over $100,000 on MTX for Spectral Throw alone on this build. Coming in at number 8, Vaal Molten Shell. Another Vaal skill on the list.
Ty właśnie. Jeśli build nazywa się Ele Buzzsaw, bo ludzie, człowiek, który go spopularyzował, tak, jak rozumiem Matil, korzystał na nim ze skina, który zmienia twój Spectral Throw w taką piłę i powiedzieli, że wygenerowali na tym 100 tysięcy dolarów przychodu, to teraz sobie uświadomiłem, jak bardzo mogliby kształtować metę, balansując wokół fajnych skinków. Jakby, czemu mi to wcześniej nie przyszło do głowy? Przecież w LoLu to robią od 10 tysięcy lat. Zastanawiam się faktycznie teraz, jakie skille mają najlepsze skiny i które wypadałoby zbufować. Ale też z drugiej strony oni nie wykorzystują tego odpowiednio. Bo na przykład przez jakieś 3 lata Seismic Trap był jednym z topowych skilli, najbardziej metowych. Wszyscy grali tym Seismic Trapem i musiało minąć ze 3 lata, zanim mu dali jakiegokolwiek pierwszego skina. Tak więc trochę za mało chciwi są, mówiąc szczerze. Powinni być bardziej chciwi, bardziej oportunistyczni w tym.
This is a Scold's Bridle build. If you don't know what that is, it's because it's rarely been used in recent years. It is a unique helmet that causes you to take physical damage when you spend mana. This has been used in a variety of ways, such as triggering skills and some other weird interactions. But the main memorable build for it is definitely VMS.
Mapka George, no.
This build also predates Ascendancies, however, it continued to be played when they came out, like on Jug or Elementalist, and I'm sure on others too. The interaction was simply casting VMS, then casting skills to take damage, and making it pop constantly, rolling blades through the map and exploding everything.
Śmieszny buildzik. Czajcie?
Then you
Odpalałeś Molten Shellka, a potem samemu siebie biłeś, żeby eksplodować tego Molten Shellka.
use a channeling skill like Incinerate or Flame Blast to have it explode constantly until the boss is dead. Coming in at number 9, we have Kinetic Blast Wander.
Honestly, this build maybe deserves to be higher. This is a pretty classic build to me. I feel like back in the day, this is kind of
Też taki klasyczek. Zastanawiam się, jak to będzie wyglądało w PoE 2 na przykład, bo to jest przykład skilla, który jest bardzo kultowy. Polega na tym, że korzystasz z różdżek, jak Harry Potter, tylko nie do czarowania, nie mówisz Tevo Lux, tylko walisz tak jakby atakami z różdżki. I wiemy, że ataki z różdżki, nie będzie ataków z różdżki w PoE 2, że jakby z różdżką będziesz spelował i tyle. Ale zastanawiam się, czy na przykład, czy to oznacza, że nie będzie Kinetic Blasta na przykład, a może przerobią go w jakiejś formie, jako taki właśnie ikoniczny skill, żeby był czarem przykładowo, nie?
the mapping build a lot of people strived for, at least in my memory, until it becomes like Tornado Shot as the standard mapping build.
Bo to jest atak, a nie spell.
This build, again, predates Ascendancies, but like Deadeye and Pathfinder primarily, elemental based and using Piscator's Vigil as a budget wand until you crafted a GG, Elemental Imbued Wand, and Crown of Eyes are the main items in this. This was also during the glory days of Vessel of Vinktar, a bonkers OP flask back then. Now, in the golden days of this build, I'd say you had Frost Wall, which had a shotgunning effect on it. You stack a bunch of Frost Walls on a boss, and then you'd use KB, and your KBs would act as if the frost wall was an enemy.
A to ciekawe. Słyszycie, co mówi Lili? W sumie, że tym buildem, nawet nie wiedziałem, że stawiałeś Frostwalla przy bossie i rzucałeś Kinetic Blasta i Kinetic Blasty rozbijały się na tym Frostwallu obok bossa, żeby robić taki shotgun efekt na bossie i żeby dostał bardzo dużo eksplozji naraz na sobie.
So you get a ton of explosions on them. This interaction was used for other things as well, and was eventually nerfed at some point, I think before 3.0.
Małpa młynarz robi mąkę, a Piotrek młynarz robi mąka.
Coming in at number 10, we have Pizza Sticks. The first real build I actually played in this game was Pizza Sticks Hierophant. 2,993 days, 22 hours, 47 minutes, and 22 seconds before the making of this video.
Wow.
Before that, I basically just equipped random gems and got blasted. Anyways, this build is super simple and straightforward league starter that was super, super popular back in the day. Totems, which are the sticks, casted Flame Blast, aka the pizzas. You drop a totem,
Ale obecnie tak naprawdę bardzo podobny build też jest czasami popularny, taki B-tier, czasami grywany, to jest Wave of Conviction z Vaal Flame Blastem i to jest tak naprawdę najbliżej tego, że faktycznie rzucasz po prostu takie fale ogniste, które podpalają i ci clearują, a jak masz single target, to odpalasz specjalną walową wersję Flame Blasta, czyli właśnie tą pizzę. I do dzisiaj się mówi pizza na ten buildzik. Ciekawe czemu?
explode a pizza on your enemies.
Dlatego jest okrągła i duża.
It's great for birthday parties.
This build would often be used to respec into more complex builds, which would require higher end and specific gear. For example, you would go like Pizza Sticks into Vaal Spark Inquisitor.
O Jezu, Flicker Strike, no musiał być. Przypominam, jak będzie wyglądał Path of Exile 2 Flicker. Już wam go pokażę. Będzie ostry flicking. <laughs> Wolny gameplay, przypominam. Wolny gameplay.